Czekamy, aż cooldown wszystkim zejdzie.
Yeah, tyle złapania.
Żeby wyjść z niewidki, klikacie wyloguj się. Raz i ruszacie się.
Kurz, Trox.
Ej, za nami mamy drugą grupę.
Mhm. Ja zobaczę.
Na gejcie walka, na gejcie walka. Halo. I to wszyscy się walą na łeb, chodźcie tu, na gejta, na gejta.
Dobra, chodźcie, Demon na koronce, Demon na koronce, Demon na koronce. Podchodzimy, nachodzimy, cały czas nachodzimy.
Dawaj, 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 szybko, szybko, szybko.
Łapać ich? Na GA?
Normalnie, dawaj.
Tak, możesz ich złapać na GA. Tylko na razie nie tych koniów, to są jakieś sypy. Dobra, patrzcie, patrzcie, zbieramy bitułę. Dawaj GA, dawaj GA w tego
Walka, walka gate, walka gate, no kurwa 2 metry na.
Dobra, chodźcie na gate'a, dalej na Enkę, dalej na Enkę, idziemy na Enkę. Spalcie buty, spalcie buty.
Du ludu, dawaj, du ludu.
Spalcie buty, spalcie buty, uwaga, na gejcie, to co jest na gejcie. Za 5, za 4, za 3, za 2, za 1. Bomba w to. Wypłaćcie resztę, po prostu wypłaćcie resztę. Fantastycznie, zbierzcie to kto może. Zbierz to ktoś proszę. Ten kto zgejtował, jak wrócisz, to to weź.
Postaram się, dobra.
Dobra, złapcie to co jest na witule, tutaj nie ma żadnego zagrożenia jak na razie. Szeroko się proszę rozstawcie, wszyscy szeroko idziemy. Ten kto miał zbierać, zbiera witułę.
Podawajcie nie coś, żeby było wiadomo kogo bić. W razie czego.
Ty, trzy bańki z jednego.
Bomba, ty tym healem mogłeś nie iść zbierać, wiesz?
Dobra, już poszedł to poszedł. To są przepaleni, są łoty. Jak coś to będzie.